W takim wyniku jaka może, może być opinia? Bardzo skuteczna gra Miedzi Legnica w pierwszej połowie, na pewno ustawiła cały mecz. Gratuluję trzech punktów. Dołożyliśmy jeszcze później jedną sami sobie. Także wynik na pewno druzgocący, jeśli chodzi o, o nas. Natomiast Miedź na pewno wygrała dzisiaj zdecydowanym doświadczeniem i tak powiedziałem, w pierwszej połowie dobrą skutecznością. Dziękuję.
Dziękujemy. Trener Bogusław Łaniak.
Ja powiem tak, ja, na, ja naprawdę i mówię to z całą odpowiedzialnością za słowa, cieszę się że ze spotkania z warciarzami, bo to serdeczni ludzie, a przede wszystkim, przede wszystkim byli moi piłkarze na ławce trenerskiej, zawodnicy, których trenowałem i jakiś tam na pewno sentyment zawsze do Poznania jest. Ale tak jak Czesiowi powiedziałem przed meczem, no wiadomo, że uścisnęliśmy sobie ręce, a później już był po prostu mecz. Także koniec kurtuazji. Na pewno to wszystko, co sobie planowaliśmy, ten ząb i ta agresja, którą gdzieś tam przez tydzień czasu żeśmy sobie robili, a szczególnie w środę bardzo mocno powiedzieliśmy sobie, że te punkty zbliżają nas, nie znając wyników sobotnich, a już, a już w sobotę, kiedy dowiedzieliśmy się wyniki, to powiedzieliśmy, nie mamy czasu, spróbujmy zrobić to, żebyśmy zimą się wszyscy razem, i dziennikarze, i prezydent, i właściciel przede wszystkim, zarząd zastanowił się, o jakie cele na wiosnę będzie grała Miedź Legnica. I to był mecz taki, który, który, który gdzieś tam nas właśnie w takich realiach ustawiał. No i teraz co się dzieje, że podrażnienie kompletne, bramka, myślę, że to na zgubę Warty się to stała, że zostaliśmy no, po prostu strasznie podrażnieni. Ja wiedziałem i, i my żeśmy analizowali grę Warty, zresztą Piotrek ten zespół bardzo dobrze znał i, i myślę, że on dzisiaj kapitalnie to wyreżyserował, te, te, te punkty i podwajanie na, na bocznych obrońców i, i gdzieś tego Nowackiego, mimo że kibice tam się denerwowali, ale taktycznie on te ruchy wykonał prawidłowo. No bramka oczywiście cztery jeden Łobodzińskiego, to jest taki gwóźdź do trumny przysłowiowy, ale ja powiedziałem w przerwie, że mecz się jeszcze nie skończył. Sędzia ubarwił to spotkanie, w żadnym wypadku nie było karnego i mówię to z odpowiedzialnością, bo oglądałem przed chwilą tą sytuację, ale ubarwił, dał trochę dramaturgii a, i, i szkoda. A co się później stało, no to muszę powiedzieć, że mam pretensje do zawodników, bo tak otwartego zespołu jeszcze w Miedzi nie widzieliśmy, o takiej chęci przynajmniej o prestiż grania, prawda? I za to słowa uznania dla warciarzy, bo oni, oni, oni byli ukąs- ukąszeni, oni byli podrażnieni, oni wiedzieli, że ten wynik jest wysoki. I ruszyli, a to się mogło tragicznie skończyć, gdyby trochę było dokładności u Łobodzińskiego, u Łuszkiewicza, u Madejskiego, yy, wycieczki z Marciniakiem, bardzo fajne, cyrkowe, ale dla, dla zespołu potrzebne są bramki i mogło to się dla Warty skończyć, no powiem szczerze, szczerze, bardzo tragicznie, ale, ale nie, nie dokończyliśmy dzieła, skończyło się tak, jak skończyło. Ja się osobiście bardzo cieszę, wygrał zespół, tak jak chyba Czesław powiedział, dojrzalszy, taki mądry, a stuprocentowa skuteczność w pierwszej połowie, no to, to rewelacja. Oddać cztery strzały na bramki, yy, bramkę Liska i cztery razy chłopak wyciąga piłkę z bramki, to skuteczność jest stuprocentowa. Natomiast jeszcze raz powtarzam, ta wola walki, ta, ta, ta niepoddanie się, te głowy niespuszczone w dół, to jest bardzo dobra cecha Czesława zespołu, że, że, że mimo wszystko wiedzieli, że może się skończyć jeszcze wyżej, ale jednak nie, nie położyli się, nie poddali. Co do, co do sędziów, nikt nie wypowiadam się, ale to powiem szczerze, że fajny mecz, bo Warta gra otwarty, fajny futbol, mógł się ładnie podobać, gdyby gdzieś tam to on przeszkadzał jednym i drugim i to, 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 to te przerywania tych, tych zawodów było niepotrzebne, bo mogło to się bardzo fajnie podobać. Cieszę się osobiście, mamy czwarte zwycięstwo z rzędu, zbliżamy się do czołówki tabeli, nie patrzę nawet na wynik Zawiszy z Flotą, ale coraz bardziej włączając komputer czy telegazetę będę patrzył do góry, a nie na dół i to będę zarażał tym zespół. Dziękuję bardzo.